Cześć, z tej strony Julka. Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys. No i właśnie nagram, jak są moje tam początki. Już kiedyś grałam w tę grę, ale ją odinstalowałam. Tutaj dużo się wydarzyło, jak mnie nie było w tej grze. No i sprawdźmy. To jakieś... jakieś gierki. O, jakiś Pac-Man jest. Ciekawe, czy można zrobić swoją mapkę. Tutaj coś jest, jakiś warsztat. Ale tutaj są jakieś rankingowe. Graj w meczach rankingowych. A, nie przeczytałam. To jest jakiś sezon dwunastu trybu rankingowego. Rankingowe dwanaście graczy? To jakieś serce, jakiś banan. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, nie patrzę na to, nie wiem. To są znajomi, można ich dodać. Ej, a to? A to są jakieś skórki, to już widziałam. Uj, czarny! Czarny. Taki kolor. O, jest taki... Takie. O, kupmy sobie. G G. To to zastąpię. Jeszcze są takie. Chcę wykręcić kołem. O, sobie zakręcę. Może mi się coś fajnego wylosuje. No, pięć klejnotów, nawet nie jest złe. To, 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 to co dostałam. To jest jakieś koło skeleton, czyli szkieleton. To jakieś dziwne koła. Ej, czy ja właśnie tam widziałam Bibi? Bibi? Poczekaj. Nie. Wydawało mi się. No dobra, to sobie zagram może pierwszą gierkę. Tylko w co ja gram? O, Pacmana sobie zagram.
A ja do końca nie lubię grać takie gierki, bo wiecie. No ale na kanał nagrywam takie gierki. Jakiś, jakieś zwierzę się wybrało. Dobra, biegniemy. A co to jest? Nie mogę tego dotykać? O nie, to mnie spowalnia! O, o. Już. Jestem chyba pierwsza. Dobra, biegnę. O nie, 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 nie. O nie, co ja robię? Ja się ślizgam. Ja się ślizgam. Dobra, biegniemy. Nie, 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 nie. O no. Dobra, muszę być przed nimi. Nie mogę tego przejść. Nie lubię tej gry. Dobra, biegnę. O, o, nie, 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 nie mogę wpaść do wody. Dobra, mostkiem. Biegniemy mostkiem. Ja cię. Ta gra się zacina. Dobra. Nie no, po błocie chodzę. Dobra. O, będę pierwsza na mecie. O, jestem pierwsza. To chyba dobrze. Jakąś papugę oglądam. To dobra, ta gra się zacięła. O, już się pojawiło koniec rundy. Wywala graczy! I coś tam zostali. Ja najbardziej lubię zjeżdżalnię. Ale to się wyrobił jakiś kangur. Nawet nie wiem, co to jest. A, to są te auta. Nawet nie są złe. O, ja cię. Skaczę na autka. Żeby mi nie wcięło jakiegoś portalu. Dobra, czekam na razie sobie na tym aucie. O, trampolina. <gasps> Nie, nie mam ochoty już oglądać. Przegrałam. No jak ja miałam to zrobić? Chciałam skoczyć na trampolinę, a nie. No ale to jakieś tam nagrody dostałam. Jakieś dziesięć pucharów. A tu? Może spróbuję coś zrobić. Jakiś tung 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 sahur ktoś zrobił. To jest jakieś turnieje. No oczywiście.
No nie. To chyba trzeba zapłacić. A to? O, to. Mam tyle. Mój ludzik sobie biegnie. Aha, już nie biegnie. Ciekawe, co się wylosuje. Tylko nie... Co to jest? Jakieś gravity. Jakieś graf- graffiti. To trzeba nie spa... Ale o co tu chodzi? Nie mogę spadnąć, tak? Oj, nie mogę spadnąć. O nie. O nie. O jacie, co się tutaj dzieje? Jakiś... Nie wiem. Ja tu krążę sobie. O, tutaj sobie stanę. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No co to za ludzie? To beki jakieś. O, tutaj. Tutaj jest najlepszy środek. Środek. O nie, tutaj się już robią jakieś kwadraciki różowe. Uciekam od nich. Tutaj stanę. Przypychają się ludzie. Dobra, ale mało ludzi coś spada. Ale co to jest? O nie! A, nie, spadłam! Spadłam! Dobra, muszę wyjść. To jest wkurzające. To, co się dzieje. Ale wygrałam jakieś expa. To jest podobne do Brawl Starsa, ale wku- bardziej wkurzające. Dobra. To mam jakąś grupę? Co to? Jakaś tutaj nowość. Pisz kod pokoju.
Cześć.
Tutaj, to jakaś grupa jest. O, cześć! Oliwka przyszła. Przywitaj się z widzami.
Cześć widzowie.
Ale fajna torebka! Dobra, to już kończymy ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subika. Pa, pa!